W kolejnym odcinku Jazd Próbnych witają Was tradycyjnie Marcin Wleźlak
oraz Łukasz Zaczyński, a dziś specjalnie dla Was przetestujemy stojący za nami model B M W czterysta dwadzieścia osiem i Gran Coupe, czyli po prostu pięciodrzwiowe coupé w wersji B M W serii trzeciej. Mógłbyś może wyjaśnić wszystkim, jak to jest z tą numeracją B M W obecnie?
Oczywiście, modele dwa, cztery i sześć to tak naprawdę coupé na bazie odpowiednio modeli jeden, trzy i pięć. Do niedawna było po prostu tak, a pojawiła się jeszcze, pojawił się jeszcze dodatkowy wariant modelowy, mianowicie Gran Coupe, który w istocie jest po prostu pięciodrzwiową konstrukcją coupé, o, o linii coupé.
Tak, lepiej bym tego nie powiedział, a więc zapraszamy Was do obejrzenia tego odcinka.
Zapraszam.
Well, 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 welcome, welcome, welcome in a Jeter Rock. Screwy movie, baby, he's a scener jock. All you have to know is that I just wanted to take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Uh-huh, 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 uh-huh.
Do niedawna producenci posiadali w swoich e, gamach modelowych takie cztery sztampowe warianty, no jak na przykład e, małe miejskie samochody, jak na przykład luksusowe limuzyny, coupé, no czy też suwy. Jednakże ostatnio zaczęli jakby się prześcigać w swoich nowych pomysłach i chcą być ewidentnie oryginalni i chcą stworzyć coś po prostu nowego, coś ciekawego.
Tak i właśnie w efekcie tych eksperymentów możemy teraz spotkać w gamie modelowej wielu marek, na przykład limuzyny o bryle coupé, czy też S U V o bryle coupé, czy też nawet samochody kombi, które przypominają, mają coś z coupé.
Mają taką delikatną linię.
Tak, a w tym przypadku mam do czynienia z czterodrzwiowym kompaktem, również o linii coupé.
Profil B M W cztery Gran Coupe odróżnia się od zwykłej trójki dzięki łagodnie, swobodnie opadającej linii dachu. Zwracają tu również uwagę wyraźne przetłoczenia typowe dla nowych modeli tej marki. Przedni pas wydaje się naprawdę szeroki, a tył naprawdę muskularny.
Elegancji oraz sportowego charakteru dodają tu szyby bez ramek, zlokalizowane w przednich oraz tylnych drzwiach oraz wyraźne chromowane listwy podkreślające kształt bryły. Nasz egzemplarz wyróżnia się kilkoma dodatkami. Spójrzmy na przód. Tu widzicie w pełni diodowe adaptacyjne przednie reflektory, z boku znajdziecie dziewiętnastocalowe obręcze ze stopów lekkich, a cały samochód pokrywa brązowy lakier o nazwie Jatoba. Sprawdźmy, co zobaczyłem pod maską. Maska czwórki Gran Coupe otwiera się dosyć szybko i dosyć delikatnie, a to za sprawą siłowników, które tutaj nam ewidentnie pomagają. W gamie silnikowej tego modelu znajduje się pięć jednostek napędowych. Są to dwie jednostki wysokoprężne oraz trzy jednostki benzynowe. W większości są to właśnie silniki o pojemności dwóch litrów. No i teraz najpierw przejdźmy do silników wysokoprężnych. Jak mówiłem, tutaj znajdziemy dwa silniki o mocy, znaczy o pojemności dwóch tysięcy centymetrów sześciennych, o mocach od, o mocach sto czterdzieści trzy oraz sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne. A jeżeli przejdziemy do silników benzynowych, to tutaj mamy najpierw dwie, em, konstrukcje dwulitrowe o mocach sto osiemdziesiąt cztery oraz dwieście czterdzieści pięć koni oraz najmocniejszy trzylitrowy silnik o mocy trzystu sześciu koni mechanicznych. No i właśnie nasza jednostka to jest ta znajdująca się po środku z oznaczeniem czterysta dwadzieścia osiem i, czyli benzynowy, em, benzynowa jednostka dwa litry o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni. E, maksymalny moment to tutaj trzysta pięćdziesiąt niutonometrów, dostępny w zakresie od tysiąca dwustu pięćdziesięciu do czterech tysięcy ośmiuset obrotów na minutę. Dobrze, to w takim razie teraz sprawdźmy, co kryje klapa bagażnika.
Klapa bagażnika otwiera się automatycznie wraz z szybą, a pod nią znajdziemy bagażnik o pojemności czterystu osiemdziesięciu litrów. Jest on bardzo foremny, jednakże może niektórym przeszkadzać dość wysoki próg załadunkowy. Całą przestrzeń możemy powiększyć do tysiąca trzystu litrów za sprawą położenia tylnego rzędu siedzeń. Yy, warto o nim wspomnieć, bo jest on dość nietypowo składany w proporcjach czterdzieści do dwudziestu do czterdziestu. Pod podłogą bagażnika znajdziemy sporej, naprawdę sporej wielkości schowek. Niestety w tym modelu nie ma możliwości posiadania ani koła zapasowego, ani koła dojazdowego. Zamykamy i patrzymy, co jest w środku.
Czego jak czego, ale wygody B M W odmówić nie można. Mamy tu elektrycznie regulowane, sportowe, podgrzewane skórzane fotele z pamięcią ustawień fotela kierowcy oraz regulacją podparcia odcinka lędźwiowego. Mówiąc o wygodzie, na pewno należy też wspomnieć o ergonomii miejsca pracy kierowcy, widoczności oraz o tym, czy z tyłu pasażerowie nie będą mieli powodów do narzekania. Zatem zaczynając od ergonomii, B M W po raz kolejny prezentuje wręcz modelową deskę rozdzielczą zorientowaną ku kierowcy. Jest maksymalnie czytelna i na pewno może stanowić wzór. Tak samo jest z zegarami oraz nieco zbyt twardą kierownicą. Widoczność do przodu i na boki jest dobra. Lusterka są sporej wielkości, jedyne co ewidentnie przeszkadza to bardzo wąska tylna szyba.
Parkowanie mogą jednak ułatwić przednie i tylne czujniki, tylna kamera cofania oraz kamera Surround View. Pasażerowie tylnej kanapy nie mogą liczyć na znaczną ilość miejsca, choć jest go na pewno wystarczająco. Linia dachu chętnie opada i przez to wyżsi pasażerowie mogą odczuć pewien dyskomfort. Całe szczęście, że wnętrze skrywa sporą ilość schowków. Z przodu znajdziemy zatem dwa uchwyty na kubki, w których bezproblemowo zmieści się nasz modelowy kubek po kawie. W bocznej kieszeni w drzwiach nie zmieści się modelowa półtora litrowa butelka. Plus za schowek pod przesuwanym podłokietnikiem, w którym znajdziemy złącze U S B. Sam podłokietnik nie zamyka się super szczelnie, zatem można przyczasnąć kabel bez obaw. Teraz czas opowiedzieć trochę o tym, jak jeździ ten konkurent Audi A pięć Sportback.
Silnik, o którym wspomniał już Łukasz, współpracuje z automatyczną sportową ośmiostopniową skrzynią biegów oraz z napędem X-Drive, czyli z napędem na cztery koła. Dzięki mocy, jaką dysponujemy, wyprzedzanie, yy, przyspieszanie to żaden problem, naprawdę samochód radzi sobie bez najmniejszych kłopotów.
Tak jest, jednostka napędowa świetnie sobie radzi, świetnie sobie współpracuje z tą przekładnią automatyczną. Do setki tutaj przyspieszamy w... A prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jest to, zapewniam, to samo ograniczenie elektroniczne, które serwuje nam Audi czy też Mercedes.
Mhm.
Kolejnym równie ważnym aspektem jest oczywiście spalanie. Przy kontrolowanych, ustalonych z góry warunkach w mieście auto spala, na trasie przy prędkości do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę spala, a na autostradzie przy prędkościach od stu trzydziestu do stu czterdziestu na godzinę spala. Pojemność baku paliwa wynosi tu sześćdziesiąt litrów. Zawieszenie w cztery Gran Coupe radzi sobie całkiem dobrze z nierównościami, przy czym takie uczucie sztywności wzmacniają tutaj dziewiętnastocalowe aluminiowe felgi z takim niskoprofilowym ogumieniem. Dodatkowo nasz egzemplarz posiada adaptacyjne zawieszenie sportowe M, które usztywnia się jeszcze dodatkowo i sprawia, że samochód jeszcze lepiej trzyma się drogi po włączeniu trybu sportowego na, e, za pomocą takiego przycisku znajdującego się na tunelu e, środkowym.
A olbrzymim plusem tego zawieszenia w naszym modelu jest to, że trzyma się drogi niczym przyklejony. Yy, można dzięki temu pokonać yy, ciaśniejsze łuki i zakręty z nieco większymi niż zwykle prędkościami, sprawia nam to ogromną frajdę. Oczywiście napotkamy tutaj nadsterowność, ale to chyba nie jest nic dziwnego, to jest normalne.
No nie, nie, nie. Normalka. Autem rozpędzimy się bez problemu, jednak co z hamowaniem? Z przodu i z tyłu mamy tu wentylowane tarcze hamulcowe, które radzą sobie całkiem dobrze z ogólną masą samochodu wynoszącą tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć kilogramów.
W prędkości siedemdziesiąt kilometrów na godzinę auto wyhamowało w czternaście metrów siedemdziesiąt pięć centymetrów, zatem nie jest to szokująco dobry wynik.
No dobrze, to było na tyle, jeśli chodzi o test B M W czterysta dwadzieścia osiem i Gran Coupe. Jakie są Twoje odczucia, podsumowując?
Hmm. Znaczy, generalnie wydaje mi się, że taka czwórka Gran Coupe to jest taka jakby fajniejsza trójka, tak?
Mhm.
Bardziej oryginalna, mniej tuzinkowa, dla osób, które poszukują indywidualności, oryginalności oraz blichtru, <laughs> chcą rzucać się w oczy, tak?
Mhm.
Bo niejednokrotnie zauważyliśmy na ulicach naszego pięknego miasta, że samochód po prostu niesamowicie przykuwa uwagę przechodniów i byliśmy wręcz nawet bardzo zaskoczeni. Nie wiem, czy to z powodu tych w pełni diodowych świateł, czy po prostu ten samochód naprawdę tak dobrze wygląda, bo mi się wydaje, że aż tak dużo się nie różni, tak?
Mhm. Nie różni, tak.
No, co prawda, no linia, tak? Linia, linia się zmieniła.
Ale to trzeba naprawdę, y, się przyjrzeć i chyba trochę orientować się, że tak powiem kolokwialnie, w temacie, żeby zwrócić uwagę na tą różnicę.
Tak. Dalej, no żeby tutaj nie mówić tylko i wyłącznie o wyglądzie, samochód po prostu prowadzi się jak każde B M W, bardzo dobrze. E, raczej byliśmy z tego zadowoleni. E, fajnie, że, że no jest taki dopasowany, tak.
Mhm.
Ja na przykład lubię tej wielkości samochody, e, właśnie samochody klasy takie jak B M W trzy, jak Audi A cztery, jak Mercedes C-klasa, e, ponieważ czuję się z nimi spójny, tak? I, i jeszcze tutaj dodatkowo widać, że B M W zrobiło bardzo wiele, żeby ten kierowca się czuł jeszcze bardziej jakby połączony z, z maszyną.
Mhm.
E, a jakie jest Twoje zdanie?
Ja za to wolę chyba samochody trochę większe, czyli, y, powiedzmy wielkości B M W pięć, Audi A sześć czy też Mercedesa E-klasy. A druga sprawa jest taka, że nie jestem chyba fanem takiego poszerzania gamy modelowej, y, i że tak naprawdę coupé może być dostępne w każdym nadwoziu. Y, I w tym momencie, gdy miał wybierać samochód, nie jestem pewien, czy bym się zdecydował na B M W serii trzy w sedanie, czy czwórkę Gran Coupe, czy tą większą piątkę.
Mhm.
Ale są pewne dwie rzeczy tak naprawdę, może zaraz wpadnę na trzecią. Pierwsza, że ten samochód naprawdę jest ładny i może się podobać. Druga, o której też wspomniał Łukasz, że naprawdę czujemy się od pierwszej chwili, od momentu wejścia do samochodu spójni z, z nimi, to jest bardzo ważne, bo czujemy się pewnie bezpiecznie.
Mhm.
I to, y, jaki wy, potencjalni klienci tak naprawdę samochód wybierzecie, zależy tylko od was i od tego, co wam się bardziej podoba i w czym się lepiej czujecie.
I od ceny.
Tak, to jest ważne.
E, minimalnie za czwórkę Gran Coupe zapłacicie sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o Model z naszym silnikiem, to tutaj minimalna kwota taka za bazową wersję wynosi sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
Mhm.
I jeżeli do tego dołożycie sto tysięcy złotych za dodatki, tak jak to wyszło u nas, wychodzi oczywiście dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, a wśród dodatków to mamy tutaj no, na przykład ten brązowy lakier, dziewiętnastocalowe felgi, e, skórzaną tapicerkę podobno w kolorze e, kości słoniowej, się nie znam aż tak na kolorach, e, i na przykład nawigację Professional.
Mhm. Tak. Mhm.
I to wszystko, no gra, gra, tylko kosztuje.
Tak, każdy z tych elementów jest osobną wisienką na torcie i chyba dysponując taką gotówką, każdy by sobie taką wisienkę właśnie na takim torcie położył.
Tak. Dobrze, to w takim razie dzięki za oglądanie odcinka. Zapraszamy za tydzień na, do oglądania kolejnego testu.
Mhm.
Oglądajcie nasze poprzednie i w ogóle bądźcie z nami za tydzień.
Tak. <laughs> Do zobaczenia.
W takim razie do zobaczenia. Na razie.
Na razie.